Wizja tego, jak będzie wyglądała Europa, jak będzie wyglądała Polska po Zielonym Ładzie, to jest właściwie świat postapokaliptyczny. Nasz komitet Zielony Ład Stop złożył projekt uchwały obywatelskiej, pierwszy w historii tegoż właśnie Sejmiku Województwa Pomorskiego, projekt uchwały obywatelskiej, która ma zwalczać Zielony Ład, która ma być wyrazem tego i jest wyrazem tego, że mieszkańcy Pomorza są przeciwnikami Zielonego Ładu. Zebraliśmy 200% normy tego, ile podpisów powinno być tak naprawdę zebranych. W związku z tym oczywiście możemy powiedzieć, że tak, mieszkańcy naszego regionu Pomorza wiedzą, z jakimi zagrożeniami wiąże się Zielony Ład. Gdybym Państwu powiedziała, że wizja tego, jak będzie wyglądała Europa, jak będzie wyglądała Polska po Zielonym Ładzie, to jest właściwie świat postapokaliptyczny. Ziemia, której już nikt nie będzie mógł, żaden rolnik nie będzie mógł uprawiać, bo będzie to nieopłacalne. Wielcy oligarchowie zarządzający wielkimi połaciami ziemi, wielkimi latyfundiami, na których oczywiście będzie monokultura, bardzo wyjałowiony krajobraz, a jednocześnie bieda, ubóstwo, nie będziemy mogli kupić normalnej żywności, mówię o takiej konwencjonalnie uprawianej, tylko będziemy musieli płacić za produkty pośredniej jakości bardzo duże pieniądze, które będą sprowadzane też z zagranicy, z krajów, w których te normy nie będą obowiązywały. Mówię o normach związanych właśnie z Zielonym Ładem. Jednocześnie energetyka będzie tak droga, energia będzie tak droga, że zwyczajnie będziemy bankrutować. Straszny świat, straszna wizja, owszem. Wszyscy my bardzo dobrze rozumiemy, jaki będzie miało to wpływ na przyrodę, ale także na nas jako konsumentów, ale zwyczajnie obywateli Polski, mieszkańców Pomorza, będziemy po prostu zagrożeni i ekonomicznie, i żywnościowo, i zdrowotnie.